No to się macie, ludzie.
Ma.
Silesia Cross Festival e, właśnie wpada na próbę do zespołu Hello Maya.
Hello, Maya!
Energetyczne Centrum Kultury. Nie powiemy gdzie, ale w każdym razie świetny zespół, więc ale zagra <laughs> nagrywa za granicą, próbuje, grają e, w całej Polsce.
Ale za granicą. <laughs>
E, zaraz wyjdziemy, zobaczymy, co nam pokażą. Pewnie zaproszą was. E, pamiętajcie, e, dwudziestego drugiego wrzesień, teren e, M K S-u Zaborze, czyli Zabrze, ulica Wyciska pięć A. Całodzienny piknik dla całych rodzin, e, dla całego Zaborza, e, Zaborza północ, południe, ale też dla całego Zabrza. Przyjdźcie wszyscy, przyprowadźcie rodziny, dzieci, psy.
Dzieci, emerytów, kogo chcecie.
Psy, koty,
Pamię- tak.
węże, pająki.
Pamiętajcie, że cel, cel imprezy jest e, szczytny, dlatego że będziemy zbierać pieniążki e, na zakup sprzętu sportowego.
Siu!
Psiu, auto przyjechało. Na zakup sprzętu sportowego dla młodych trampkarzy. Pamiętajcie, że M K S Zaborze ma dwanaście roczników młodych trampkarzy, którzy się kształcą. A jakiego znamy chyba naj, najbardziej znanego ostatnio wychowanka M K S-u Zaborze? No, taka zagadka. Gabi może daje odpowiedź.
Skrupa!
No, Łukasz Skorupski.
Łukasz Skorupski.
Łukasz Skorupski też nas bardzo mocno wspiera. Wiemy z tego, już pisał nam z Rzymu.
I pozdrawiam nas z Rzymu prosto.
Pozdrawiam nas z Rzymu. Więc jeszcze raz, dwudziestego drugiego wrzesień, teren M K S-u Zaborze, Wyciska pięć A w Zabrzu. A my właśnie wchodzimy na próbę zespołu Hello Maya!
Do zobaczenia.
W cichym dźwięku skule tętnem, w mroźnym wietrze drżący tos, przebity wskroś przez deszcze, otwartą sunę ciepłem dłoń. Mróz maluje na twych skroniach rzeźbionych linii liter ślub. Co dziś utkaną w ramionach alfabet z tych tysięcy słów. Proszę, pozwól mi być sobą we wszystkich Miastach ciebie jest tak wiele dróg, lecz wybrałam właśnie tą. Proszę, pozwól mi być sobą we wszystkich miastach ciebie. Jest tak wiele dróg, lecz wybrałam właśnie tą.
Hello Maya!
Serdecznie zapraszamy wszystkich na y, koncert Silesia Cross Festival do Zabrza dwudziestego drugiego września.
Tak.
Tak, będzie dobra.
Przyjdźcie z dziećmi, przyjdźcie z dziadkami.
Psami, korzonkami.
Ciotki.
Zróbmy sobie piknik.
Ciotkami.
Zróbmy sobie piknik, zagramy dobry kawał funkowej muzy.
W cichym dźwięku skóry
Serdecznie zapraszamy.
Serdecznie zapraszamy!
w mroźnym wietrze drżący to przebity wskroś.